Dzień 7 tygodnia pierwszego okresu drugiego. 19. dzień przygotowania do zawierzenia. Miłość bliźniego.
Traktat o prawdziwym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny. Siódma pobudka. Co nas jeszcze zachęcać powinno do praktykowania wyłożonego nabożeństwa, to wielkie korzyści, jakie stąd bliźni nasi odnoszą. Przez nabożeństwo to bowiem ćwiczymy się nader skutecznie w miłości bliźniego, oddając przez ręce Maryi bliźnim naszym to, co mamy najdroższego, co stanowi wartość wynagradzającą i wstawienniczą wszystkich naszych dobrych uczynków, nie wyłączając nawet najlżejszego przebłysku dobrej myśli lub najdrobniejszego cierpienia. Godzimy się na to, że wszystkie zadośćuczynienia, które zdobyliśmy i które zdobywać będziemy aż do śmierci, poświęcone będą według woli Najświętszej Dziewicy, bądź ku nawróceniu grzeszników, bądź ku wybawieniu dusz z czyśćca. Czyż to nie jest doskonała miłość bliźniego? Czyż tak nie powinien postępować prawdziwy uczeń Chrystusowy, którego poznaje się po miłości bliźniego? Czyż to nie jest doskonały środek nawracania grzeszników, bez obawy narażenia się na niebezpieczeństwo próżności i wybawienia dusz z czyśćca, nie czyniąc prawie nic więcej ponad to, co każdy w swym zawodzie czynić powinien? By zrozumieć wartość tej pobudki, trzeba sobie zdać sprawę z tego, jak wielkim dobrem jest nawrócenie grzesznika lub wyswobodzenie duszy z czyśćca. Jest to dobrem nieskończonym, większym niż stworzenie nieba i ziemi, gdyż przez to dajemy duszy samego Boga. Gdybyśmy za pomocą tej praktyki w życiu całym uwolnili choćby jedną duszę z czyśćca lub nawrócili choćby jednego grzesznika, czy to nie wystarcza, by każdego rzeczywiście miłosiernego człowieka zachęcić do praktykowania tego nabożeństwa? Wszakże trzeba i to mieć na względzie, że dobre nasze uczynki, przez to, że przechodzą przez ręce Maryi, nabierają tym większej czystości i co za tym idzie, tym większej wartości zadość czyniącej i wstawienniczej. I dlatego są one skuteczniejsze, kiedy chodzi o pocieszenie dusz czyśćcowych lub o nawrócenie grzeszników, niż gdyby nie przechodziły przez dziewicze i szczodre ręce Maryi.
To trochę, co przez Najświętszą Dziewicę dajemy dobrowolnie i z bezinteresownej miłości, staje się w rzeczywistości środkiem bardzo skutecznym, by uśmierzyć gniew Boga i wzbudzić Jego miłosierdzie. Może wyjawi się na drugim świecie, że osoby bardzo wierne tej praktyce uwolniły w ten sposób niejedną duszę z czyśćca, nawróciły niejednego grzesznika, choć spełniły tylko najprostsze obowiązki swego stanu. Jakaż stąd radość na sądzie Bożym, jaka chwała w wieczności.
Pismo Święte. Po tym wszyscy poznają, żeście uczniami moimi, jeśli będziecie się wzajemnie miłowali. Dzięki temu można rozpoznać dzieci Boga i dzieci diabła. Każdy, kto postępuje niesprawiedliwie, nie jest z Boga, jak i ten, kto nie miłuje swego brata. Taka bowiem jest wola Boża, którą objawiono nam od początku, abyśmy się wzajemnie miłowali. Nie tak, jak Kain, który pochodził od złego i zabił swego brata. A dlaczego go zabił? Ponieważ czyny jego były złe, brata zaś sprawiedliwe. Nie dziwcie się, bracia, jeśli świat was nienawidzi. My wiemy, że przyszliśmy ze śmierci do życia, bo miłujemy braci. Kto zaś nie miłuje, trwa w śmierci. Każdy, kto nienawidzi swego brata, jest zabójcą. A wiecie, że żaden zabójca nie nosi w sobie życia wiecznego. Po tym poznaliśmy miłość, że On oddał za nas życie swoje. My także winniśmy oddać życie za braci. Jeśli by ktoś posiadał majętność tego świata i widział, że brat jego cierpi niedostatek, a zamknął przed nim swe serce, jak może trwać w nim miłość Boga? Dzieci, nie miłujmy słowem i językiem, ale czynem i prawdą. Przykazanie zaś Jego jest takie, abyśmy wierzyli w imię Jego Syna, Jezusa Chrystusa i miłowali się wzajemnie, tak, jak nam nakazał. Kto wypełnia Jego przykazania, trwa w Bogu, a Bóg w nim. A to, że trwa On w nas, poznajmy po duchu, którego nam dał.
O naśladowaniu Jezusa Chrystusa. Dla każdej rzeczy tego świata, dla żadnego przywiązania do jakiego bądź człowieka, nic złego czynić nie należy. Jeśli jednak dobro czyje tego wymaga, uczynek dobry innym dobrym uczynkiem przerwać lub na lepsze zamienić można.
Tym bowiem sposobem dobry uczynek nie psuje się, lecz owszem ulepsza się. Bez miłości wszelki zewnętrzny uczynek na nic się nie przyda. Cokolwiek zaś z miłości się czyni, chociaż na pozór małe i liche, wszakże wszystko to wielce pożytecznym się staje. Albowiem Bóg więcej ceni powód uczynku, aniżeli sam uczynek. Wiele czyni, kto to, co czyni, dobrze czyni. Dobrze czyni, kto więcej dobru powszechnemu niż z własnej woli służy. Częstokroć to, co zdaje się być miłością, jest raczej zmysłowością. Albowiem przyrodzona skłonność, własna wola, nadzieja nagrody, przywiązanie do wczasów rzadko chcą precz odejść. Kto ma miłość prawdziwą i doskonałą, ten w niczym nie szuka siebie, lecz pragnie, aby się wszystko działo na chwałę Bożą. Nikomu też nie zazdrości, ponieważ nie ceni żadnej własnej uciechy, ani też w sobie samym chce się weselić. Lecz nade wszystko pragnie radować się w Bogu szczęściem błogosławionych. Zdarzającego się dobra nie przypisuje nikomu, lecz w zupełności odnosi je do Boga, który jest źródłem wszelkiego dobra i w którym ostatecznie wszyscy święci odpoczywają w rozradowaniu niebieskim. Kto by miał choć iskierkę prawdziwej miłości, o, jakby czuł marność wszystkiego, co ziemskie. Czego człowiek w sobie lub w innych poprawić nie może, cierpliwie to znosić powinien, aż Bóg inaczej rozporządzi. Myśl, że może to tak lepiej dla doświadczenia cierpliwości Twojej, bez której niewiele ważą zasługi nasze. Jednakże wśród takich przeszkód powinieneś błagać Boga, aby cię wesprzeć raczył, iżbyś je mógł łagodnie znosić. Jeśli kto raz i drugi raz napominany nie poprawia się, nie spieraj się z nim, lecz wszystko poruczaj Bogu, aby się spełniła wola Jego i cześć we wszystkich sługach Jego, a Bóg złe na dobre przemienić umie. Staraj się być cierpliwym w znoszeniu wszelkich wad i ułomności cudzych, albowiem i ty masz ich niemało, a drudzy znosić je muszą. Jeśli sam takim, jakim chcesz, stać się nie możesz, jakże drugich po twej woli mieć zdołasz? Radzi byśmy, aby wszyscy byli doskonałymi, a sami z wad naszych oczyszczać się nie chcemy.
Chcemy, aby innych ostro napominano, a sami napominani być nie chcemy. Nie podoba się nam szeroka innych swawola, a nie chcemy, aby nam cokolwiek bądź odmawiano. Chcemy, aby innych krępowano ostrymi prawami, a nie cierpimy, aby nas powściągano. Stąd widać, jak rzadko bliźnich na równi z sobą ważymy. Gdyby wszyscy byli doskonali, cóż wtedy mielibyśmy do znoszenia od innych dla miłości Boga? Aleć teraz Bóg tak urządził, abyśmy się uczyli jeden drugiego brzemiona nosić. Albowiem nikt nie jest bez wady, nikt bez grzechu, nikt sam sobie nie wystarczy, nikt tak mądry, aby sobie we wszystkim zaradzić. A więc potrzeba, abyśmy jedni drugich nawzajem znosili, cieszyli, wspierali, uczyli i napominali. Jak zaś wielkiej kto jest cnoty, najlepiej się to wyjawia w razie przeciwności. Albowiem przygody nie czynią człowieka ułomnym, lecz jakim jest, wykrywają. Litania do Ducha Świętego. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty od Ojca i Syna pochodzący, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, któryś na początku świata nad wodami się unosił i uczynił je płodnymi, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, za którego natchnieniem święci mężowie Boży przemawiali, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, którego namaszczenie uczy nas wszelkiej mądrości, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, dający świadectwo Chrystusowi Panu, zmiłuj się nad nami. Duchu Prawdy, pouczający nas o wielkiej prawdzie, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, któryś zstąpił na Maryję Pannę, zmiłuj się nad nami. Duchu Pański, wszystką ziemię napełniający, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, któryś jest w nas, zmiłuj się nad nami. Duchu mądrości i rozumu, zmiłuj się nad nami. Duchu rady i męstwa, zmiłuj się nad nami. Duchu umiejętności i pobożności, zmiłuj się nad nami. Duchu bojaźni Bożej, zmiłuj się nad nami. Duchu łaski i miłosierdzia, zmiłuj się nad nami. Duchu mocy, miłości i umiaru, zmiłuj się nad nami. Duchu pokory i czystości, zmiłuj się nad nami. Duchu dobroci i słodyczy, zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty, modlący się za nami wzdychaniem niewymownym, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, któryś na Jezusa Chrystusa w postaci gołębicy zstąpił, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, przez którego dostępujemy odrodzenia, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, serca nasze miłością napełniający, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, Duchu wybraństwa dzieci Bożych, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, wstępujący na uczniów Jezusowych w postaci języków ognistych, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, którym apostołowie zostali napełnieni, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, rozdający dary swe każdemu według własnej woli, zmiłuj się nad nami. Bądź nam miłościw, przebacz nam, Panie, bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, Panie. Od wszelkiego złego wybaw nas, Panie. Od grzechu każdego wybaw nas, Panie. Od pokus i zasadzek szatańskich wybaw nas, Panie. Od zarozumiałości i rozpaczy wybaw nas, Panie. Od opierania się prawdzie objawionej wybaw nas, Panie. Od uporu i zatwardziałości serca wybaw nas, Panie. Od wszelkiej zmazy duszy i ciała wybaw nas, Panie. Od wszelkiej złej woli wybaw nas, Panie. Przez Twoje odwieczne pochodzenie od Ojca i Syna wybaw nas, Panie. Przez wcielenie Jezusa Chrystusa, które się przez Ciebie dokonało, wybaw nas, Panie. Przez zstąpienie Twe na Chrystusa Pana nad Jordanem, wybaw nas, Panie. Przez zstąpienie Twe na apostołów, wybaw nas, Panie. W dzień sądu Twego wybaw nas, Panie. My biedni grzesznicy Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie, abyśmy żyjąc z ducha również z ducha działali. Wysłuchaj nas, Panie. Abyśmy pomni na to, żeśmy świątynią Ducha Świętego, nigdy jej nie zbezcześcili. Wysłuchaj nas, Panie. Abyśmy żyjąc wedle ducha nie ulegli pożądaniom ciała. Wysłuchaj nas, Panie. Abyśmy nie zasmucili Ciebie, któryś jest Duchem Bożym. Wysłuchaj nas, Panie. Abyśmy zachowali jedność ducha w więzi pokoju. Wysłuchaj nas, Panie. Abyśmy pochopnie nie dawali wiary wszelkiemu duchowi. Wysłuchaj nas, Panie. Abyśmy w sobie ducha prawego odnowili. Wysłuchaj nas, Panie. Abyś w nas odnowił ducha prawego. Wysłuchaj nas, Panie. Abyś nas żywym duchem wszechwładnym umocnił. Wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Boże, któryś pouczył serca wiernych światłem Ducha Świętego, daj nam w tymże Duchu poznać, co jest prawe i Jego pociechą zawsze się radować. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Witaj, Gwiazdo Morza, wielka Matko Boga, Panno zawsze czysta, bramo niebios błoga.
Ty coś, Gabriela, słowem przywitana, utwierdź nas w pokoju, odmień Ewy miano.
Winnych wyzwól z więzów, ślepym powróć blaski, oddal nasze nędze, uproć wszelkie łaski.
Okaż, żeś jest Matką, wzrusz modłami swymi tego, co Twym Synem zechciał być na ziemi.
O Dziewico sławna i pokory wzorze, wyzwolonym z winy, daj nam żyć w pokorze.
Daj wieść życie czyste, drogę ściel bezpieczną, widzieć daj Jezusa, mieć w Nim radość wieczną. Bogu Ojcu chwała, Chrystusowi pienie, obu z Duchem Świętym jedno uwielbienie. Amen.
Litania loretańska do Najświętszej Maryi Panny. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas,
Chryste, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże,
zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco, jedyny Boże,
zmiłuj się nad nami.
Święta Maryjo,
módl się za nami.
Święta Boża Rodzicielko,
módl się za nami.
Święta Panno nad Pannami,
módl się za nami.
Matko Chrystusowa,
módl się za nami.
Matko Kościoła,
módl się za nami.
Matko Miłosierdzia,
módl się za nami.
Matko Łaski Bożej,
módl się za nami.
Matko Nadziei,
módl się za nami.
Matko Nieskalana,
módl się za nami.
Matko Najczystsza,
módl się za nami.
Matko Dziewicza,
módl się za nami.
Matko Nienaruszona,
módl się za nami.
Matko Najmilsza,
módl się za nami.
Matko Przedziwna,
módl się za nami.
Matko Dobrej Rady,
módl się za nami.
Matko Stworzyciela,
módl się za nami.
Matko Zbawiciela,
módl się za nami.
Panno Roztropna,
módl się za nami.
Panno Czcigodna,
módl się za nami.
Panno Wsławiona,
módl się za nami.
Panno Można,
módl się za nami.
Panno Łaskawa,
módl się za nami.
Panno Wierna,
módl się za nami.
Zwierciadło Sprawiedliwości,
módl się za nami.
Stolico Mądrości,
módl się za nami.
Przyczyno naszej radości,
módl się za nami.
Przybytku Ducha Świętego,
módl się za nami.
Przybytku chwalebny,
módl się za nami.
Przybytku sławny pobożności,
módl się za nami.
Różo duchowna,
módl się za nami.
Wieżo Dawidowa,
módl się za nami.
Wieżo z kości słoniowej,
módl się za nami.
Domie złoty,
Módl się za nami.
Arko Przymierza,
módl się za nami.
Bramo Niebieska,
módl się za nami.
Gwiazdo Zaranna,
módl się za nami.
Uzdrowienie chorych,
módl się za nami.
Ucieczko grzesznych,
módl się za nami.
Pociecho migrantów,
módl się za nami.
Pocieszycielko strapionych,
módl się za nami.
Wspomożenie wiernych,
módl się za nami.
Królowo aniołów,
módl się za nami.
Królowo patriarchów,
módl się za nami.
Królowo proroków,
módl się za nami.
Królowo apostołów,
módl się za nami.
Królowo męczenników,
módl się za nami.
Królowo wyznawców,
módl się za nami.
Królowo dziewic,
módl się za nami.
Królowo wszystkich świętych,
módl się za nami.
Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta,
módl się za nami.
Królowo w niebo wzięta,
módl się za nami.
Królowo Różańca Świętego,
módl się za nami.
Królowo rodzin,
módl się za nami.
Królowo pokoju,
módl się za nami.
Królowo Polski,
módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata,
przepuść nam, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko,
abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam, sługom swoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi, zawsze Dziewicy, uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.